Cześć kochani, witam Was serdecznie. Znów u synka w pokoju, dlatego że niestety, znaczy stety, niestety, w mojej sypialni śpi Łucja, w naszej sypialni, a na dole urzęduje Ignaś, więc żeby matka mogła coś nagrać, to zawsze w pokoju Ignasia. No ale co dobre, to światło w tym pomieszczeniu, więc zapraszam Was kochani na haul mierzymy, bo wiem, że taką wersję lubicie najbardziej. Pokażę tylko na samym początku dwie rzeczy, których mierzyć nie będę, z tego względu, że są to buty, chyba że później jakieś krótkie filmiki, jak tam dreptam, Wam pokażę. Więc zacznijmy od tego, co kupiłam dziś. Dzisiaj byliśmy z mężem na zakupach i w planach były buty dla synka. Dla synka nie kupiliśmy nic, za to mąż sobie kupił buty i ja. Marzyły mi się jakieś adidaski na lato, może nie koniecznie Adidasa, ale akurat Adidasa trafiłam. Takie leciutkie, takie do chodzenia, nie do ćwiczeń, bo buty do ćwiczeń mam, nie do zajechania, jak ja to mówię, bo na takie spacery z dzieckiem gdzieś po polach też mam. Potrzebowałam takich ładnych bucików, żeby właśnie założyć na przykład dżinsy, białą koszulkę i wyjść na dwór. I kupiłam przepiękne buty, dzisiaj w promocji minus 20% było na nie w sklepie 50 Style. I są to takie adidaski, w promocji zapłaciłam za nie 140 kilka złotych, więc śmieszne pieniążki uważam jak za takie piękne buty. Słuchajcie, jaki to jest rozmiar w ogóle, gdzie on jest, na języku chyba. 38 i 2 trzecie. 39 były na mnie za duże, więc taka dziwna rozmiarówka, bo normalnie noszę 39. I są to takie miętowe adidaski, jak widzicie, Adidas jedynie jest napisany na języku, nie ma go nigdzie, ani z tyłu, ani na boku. Subtelne takie paski, bardzo ładne buciki, zgrabne buciki, biała podeszwa i no co, no bardzo jestem po prostu zachwycona tymi butami. Podobały mi się na maksa i cieszę się, że był mój rozmiar, bo rozmiary były bardzo przebrane. Więc to pierwsze. Natomiast drugie buciki są ze sklepu Renne i powiem Wam, że w sklepie Renne zrobiłam trochę większe zamówienie, bo kupiłam sobie buty, dwie pary spodni, garnitur i słuchajcie, co jeszcze, i płaszcz wiosenny. No i bo jak wiecie, wszystko jest ostatnio na mnie za duże i wyprzedałam prawie całą swoją szafę, więc muszę garderobę kompletować od nowa. No i powiem Wam, że garnitur poszedł do zwrotu, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, wyglądał jak leginsy z zielonym blazerkiem. Po prostu chińska tandeta tak zwana. Jedne dżinsy poszły do zwrotu również, bo rozmiar był niby 38, a wyglądały jak 34. Jednego uda bym nie wcisnęła w te spodnie. Więc zostały jedne spodnie, których pokazywać Wam nie będę, bo to takie zwykłe dżinsy czy dżinsy, najzwyklejsze w świecie, ale płaszczyk i buciki Wam pokażę, bo tym jestem zachwycona. Mam tutaj szpilki. Szpilki kupiłam z myślą o wiośnie, co widać. Przepiękne, żółte szpilki, już dawno w szpilkach takich nie chodziłam, w taką delikatną, wężową skórkę. Szpilka taka standardowa i jest to rozmiar 40, z tego względu, że wyczytałam tam dziewczyny pod spodem, opinie po prostu dziewczyn, które kupiły, że standardowa rozmiarówka jest zaniżona, Żona, a ja noszę 39 i powiem Wam, że dobrze zrobiłam, bo te 40 leżą na mnie idealnie, więc z butów jestem bardzo zadowolona, bardzo, bardzo nawet bym powiedziała. Pewnie dużą część wiosny taką w te eleganckie dni, kiedy będzie trzeba się wystroić i tak dalej, czyli na przykład 21 kwietnia, gdzie organizuję w domku śniadanie, takie bardziej uroczyste i będzie troszkę gości, to na pewno się w to wystroję. Okej, no i dobra, przejdźmy do ciuchów. Może zacznijmy, wiecie co, no to może jak już jesteśmy w tym Renne, to pokażę Wam płaszcz. Okej, więc to jest płaszczek, bardzo leciutki, bardzo podobało mi się to, że on jest tak jakby krojony i nieobszyty. Na przykład takie ma rękawy, taki jest na dole, tak ma pasek zrobiony. Bardzo fajny, ja wzięłam rozmiar 38, wygląda płaszczyk w ten sposób. Ja wzięłam kolor beżowy, był jeszcze taki, jaki? Różowy, taki popielaty bym powiedziała, różowy. Dobra, mierzę płaszczyk i Wam pokazuję. Myślę, że będzie się super prezentował do takich zwykłych, prostych stylizacji, ale też do sukienki, właśnie na eleganckie okazje, ale też jak najbardziej tenisówki po prostu. I można lecieć. Na upartego mogłabym być tak ubrana i spokojnie wychodzić. Jedyne, czego mi tu brakuje, to kieszeni. Nawet bardzo mi brakuje tu kieszeni. Więc tak się prezentuje płaszczyk. Już Wam pokażę go. O, widzicie? Taki ma materiał, uważam, że bardzo fajny i on jest, widzicie, tutaj taki jakby cięty i nieobszyty. Bardzo ładny, bardzo. Z płaszczyka akurat jestem naprawdę zadowolona. Naprawdę to był godny zakup. No i fajnie się prezentuje, bo jest tak cięty, wygląda troszeczkę tak, w taki trapez. W taką klepsydrę figura, tak, kształtu klepsydry figura nabiera, właśnie. Więc to jest płaszczyk z płaszczyka, tak jak mówię, bardzo jestem zadowolona, więc jego mogę Wam polecić gorąco. Linki, jeżeli coś jest jeszcze dostępne, macie na dole. Ściągam płaszczyk i to wszystko z Renne w sumie. Więc teraz pokażę Wam Bershkę. Pokażę Wam Bershkę, którą kupiłam, o matko. Więc od razu powiem, że jeżeli chodzi o Bershkę, to tych rzeczy już nie ma, bo ja się pokazałam w jednych spodniach na Instagramie i miałam pełno pytań, gdzie, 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 link, podaj link, podaj link. Spodnie i bluzki kupiłam w Bershce, powiem Wam, nie wiem, 2 miesiące temu na wyprzedaży i tak leżały, leżały, ja się tyle zbierałam, żeby nagrać dla Was ten film, więc najpierw pokażę Wam dwie przepiękne koszulki, bajeczne, śmieszne i dla ludzi z dystansem. Czemu mówię, że dla ludzi z dystansem? Przez nadruki. To są dwie zwykłe białe koszulki w rozmiarze M. Szczerze żałuję, że nie wzięłam esek, ale trudno. Będą fajnie wyglądały wciągnięte trochę w dżinsy, do spódnicy jeansowej. Myślę, że będą super się prezentowały, ale najbardziej co mi się po prostu kojarzy, to zwykłe dżinsy, czarne rurki, czy jakaś właśnie spódniczka, tenisówki adidaskie, wszystko do tego pasować będzie. Teraz bardzo modne są nadruki takie z filmów i z bajek. I ja się zdecydowałam na ten właśnie wakacyjny obrazek Barbie, czyli mam taką Barbie siedzącą na flamingu. I nawet tutaj na metce jest Barbie, a druga koszulka, obydwie 38, to jest jedna, To jest postać z jednej z moich ulubionych animacji, filmów, bajek, czyli E.T. E.T. przebrany tak jak on z szafy wtedy wyszedł, rok 1982, czyli za 5 lat dopiero pojawiła się Karolinka. Więc dwie takie koszulki, ja już je mierzę i Wam pokazuję. No takie zwykłe koszulki, więc myślę, że po prostu nie ma co pokazywać, ale się przebieram. Jestem, tutaj stanik czarny, musicie mi wybaczyć, no tak nie wszystko dopracowałam. No i to jest taka zwykła, tak jak mówię, koszulka, którą ja prawdopodobnie będę nosiła w ten sposób, wciągniętą trochę w spodnie, trochę wypuszczoną. Fajnie, teraz bardzo są modne, powiem Wam, kolorowe, neonowe marynarki, garnitury właśnie całe. W ogóle taki garnitur to jest gwóźdź tego całego haulu dzisiejszego. Pokażę Wam na końcu. I fajnie wyglądają właśnie teraz marynarka na przykład rażąco żółta, do tego spodnie, białe tenisówki i taka zwykła koszulka, czyli takie przełamanie elegancji, pomieszanie sportu i elegancji. No i to jest taka zwykła, bardzo wygodna, bardzo fajna, komfortowa koszulka. No szczególnie w promocji, jak kupiona, to cena bajeczna, mierzę drugą. Druga, muszę powiedzieć, że jest troszkę większa, czyli dwie serie są zupełnie inne, widzicie, dłuższa i ma przyjemniejszy materiał, przyjemniejszy. Ciekawe, czy ona nie była droższa. No i znowu to samo. Ja na przykład tą bluzkę planuję nosić do plisowanej spódnicy z wysokim stanem. Więc kolejne takie przełamanie, tenisówki i takie, no w tym stylu. Ja lubię mieszać style, ja w ogóle ubieram się dziwnie, lubię coś innego, lubię mieć coś innego i inaczej to łączyć. O może nawet jak kupuję coś standardowego, to łączę to po prostu troszeczkę inaczej. No dobra, a to druga koszulka. Nie przedłużam, mierzę spodnie, bo spodnie to jest po prostu, są genialne. Tak jak ja mówię, nie jedna z Was pytała o te spodnie, o jedne, a kupiłam dwie pary. Wyglądają świetnie, mierzę i do Was wracam, tylko przebieram tą czarną bluzkę, bo tamte spodnie będą się lepiej prezentowały. Chociaż patrzę, że ja jeszcze zamówiłam koszulkę z Bershki. Okej, czyli koszulka. Okej, kolejna rzecz to taka bieliźniana, bym powiedziała, koszulka. Zapomniałam, że ją mam i bardzo się cieszę. Powiem Wam, że te bieliźniane koszulki bardzo, bardzo mi się podobają. Właśnie je też fajnie można stylizować. Tak samo do spódnic, do zwykłych jeansów, czyli coś takiego a la bielizna, oczywiście stanik stąd by poszedł, bo te czarne ramionczka są najładniejsze, więc tutaj stanik tylko i wyłącznie bez ramionczek. Uważam, że silikonowe ramionczka wyglądają tandetnie, więc mówię o staniku bez ramionczek. Teraz jeszcze brzuch biust mi zmalał, wiecie, przy diecie, mimo karmienia piersią, to mam niewielki biust tak naprawdę. Więc stanik bez ramionczek jak najbardziej się tutaj sprawdzi. Więc taka koszulka, ona była bardzo tania i fajnie, bo teraz do niej zmierzę dwie pary spodni. Więc koszulka, całkiem okej. Okej, mam spodnie z Bershki, ja już się zapinam i powiem Wam, że jedyny minus tych spodni to taki, że są one, trzeba je prasować.
Więc ja się postarałam i je wyprasowałam przed nagraniem tego filmu, ale wyprasowałam je po swojemu, czyli to jak Karolina robi, to jest jedyna rzecz, której w domu nie cierpię robić, a robię, bo muszę. Więc to są te spodnie. Podobają mi się na maksa. Ja je ostatnio nosiłam z bodami szarymi, szarymi bodami, dobrze powiedziałam. Fajnie podkreślają figurę, jest to bardzo modny krój, poczekajcie, obniżę. Są wiązane w talii z taką gumą, bardzo, bardzo komfortowe. Dwie kieszenie i jak widzicie na dole takie podwinięte ala nogawki, no wyglądają super zgrabnie i one też do szpilek i do tenisówek. Myślę, że będą prezentowały się świetnie, bardzo komfortowo się w nich czuję, idealnie. Moje to jest rozmiar 38 i mierzę drugie, które są identyczne, tylko mają inny wzór, chociaż ten wzór mi się bardziej podoba. Bardzo fajne spodnie. Myślę, że nawet latem one będą genialnie wyglądały, tak jakby, wiecie, po plaży, na takim luzie, jakiś luźny sweterek, biała koszulka, wszędzie biała koszulka, biała koszulka pasuje do wszystkiego. Ok, mierzę drugie spodnie. No a drugie, co dziwne, bo ich nie mierzyłam, są ciaśniejsze. W łydkach czuję, że są bardzo opięte, a jest to też rozmiar 38. No i tu już jest wzór bardziej kontrowersyjny i ja uważam, że do tego wzoru to już naprawdę taka stonowana bluzeczka, czyli albo czarna, albo szara, albo biała, jednokolorowa, nie bawiłabym się tutaj z kolorem, bo uważam, że jedyne szaleństwo dzieje się na dole. No i tak jak mówię, te są ciaśniejsze, więc te mogłyby być elki, żeby nam nie były dobre. Tu są na szczęście bardzo komfortowe. One są niby na gumce, ale one są zapinane na takie dwie haftki. Zamka tutaj nie ma, to tylko udaje, że jest zamek. No więc ja się bardzo cieszę z tych spodni. Są takie lekkie spodnie, które nawet latem w upał można nosić. Mam nadzieję, że przepuszczają powietrze. Bardzo komfortowo się w nich czuję, mimo że obcisłe są na łydce i nie podciągnę ich na pewno do góry. Okej, czyli to drugie spodenki i to już koniec Bershki. Mierzymy teraz, a może zmierzmy ten garnitur piękny. No i hej kochani, to jest po prostu, no to jest moja miłość, Wam powiem. To jest marynarka, którą ja kupiłam, kiedy kupiłam z Renne ten garnitur, obrzydliwy. Napisałam do Was na Instagramie, powiedziałam, dziewczyny, podsyłajcie mi linki do pięknych garniturów, bo to jest teraz, to będzie na wiosnę krzyk mody, po prostu krzyk mody, czyli do tego albo szpilki, albo nawet ta bluzka bardzo pasuje, albo tenisówki właśnie, czyli tak jak mówię, można to nosić odpięte, podciągnięty rękawek, pod spód bluzka na przykład ta z Barbie, do tego białe tenisówki, wysoko kucyk, jestem całkowicie na luzie. A można to właśnie zapiąć się, można założyć właśnie taką bluzkę, jak mam teraz na sobie, szpileczki i być bardzo elegancką. Czekałyście, aż pokażę Wam ten garnitur. Ja jestem zachwycona. Zarówno góra, jak i dół to jest rozmiar M. Ja już chudnąć nie mam zamiaru absolutnie. Ja ćwiczę po to, żeby tylko umieśnić swoje ciało, a pilnuję diety, żeby nie tyć, więc Chudnąć nie mam zamiaru, więc myślę, że te spodnie długo będą na mnie dobre. Co jest śliczne i fantastyczne, to ten wysoki stan w tych spodniach. Czuję się w ogóle jak tak ostoję właśnie z tą marynarką, tak? Czuję się jak takie, czuję się jak taka bizneswoman, wiecie o co chodzi? Super, jest przepiękny kolor, elegancki i może nie należało to do najtańszych zakupów, ale marzyłam o tym i kiedy wyprzedałam całą szafę, powiedziałam, o nie, to jest rzecz konkretna, na którą wydajesz pieniążki i posłuży Ci, przynajmniej w tym roku, bo to też będzie taka sezonówka, ale też można oczywiście nosić to wszystko osobno, co też uważam jest super. No więc taki garnitur oczywiście dla odważnych, a ja jestem odważna, odwagi mi nie brakuje, więc no to jest moim zdaniem najlepszy zakup tego roku. Ok, idziemy dalej. Ok, więc tutaj ogromne faux pas to bielizna, którą mam na sobie, no ale mam nadzieję, że i tak straszyć tak nie będę. Teraz pokazuję Wam rzeczy używane. Rzeczy używane, które ja wylicytowałam na Allegro. Oczywiście macie sprzedającego, u którego licytowałam. I to jest sukienka boho ze sklepu ASOS bodajże. Napiszę Wam tu, bo nie pamiętam. Z przepięknymi rękawami. Idealna rozmiarowo. Mam nadzieję, że majtki nie prześwitują, bo tego nie widzę. No stanik prześwituje, ale tutaj moim zdaniem stanik w kolorze cielistym, nawet nie biały, będzie się najlepiej prezentował. Ja to widzę tak, jakiś koszyczek z warkocza na głowie, sandałki rzymianki, torebka z frędzlami, w tym stylu bym to nosiła, czy wianek nawet z kwiatów na głowę, więc taka biała sukieneczka, która pięknie podkreśla figurę, bo w idealnym miejscu się rozkloszowuje i te rękawy delikatne, lejący materiał, tego nie prasowałam, więc to jest tylko po praniu. No uważam, że sukienka była godna tej ceny, którą widzicie, którą za nią zapłaciłam, bo ja wszystko muszę posprawdzać, bo nie pamiętam. I mierzę następną sukienkę, bardziej kontrowersyjną, sukienkę, którą również wylicytowałam na Allegro. Ok, czyli sukienka, która zapewne spodoba się najmniejszej liczbie osób, ale właśnie przez to, że jest zupełnie inna, to mnie urzekła od razu. Ja schowałam sobie ramionczka, dlatego takie krzywe cycki mogę tutaj mieć, czyli biustonosz też bez ramionczek koniecznie. Sukienka przepięknie się układa, przepięknie podkreśla talię, leciutko w literę A schodzi w dół. Długość jest idealna, czyli taka midi sukienka. No i co chciałam powiedzieć? No i te pasy. I to jest sukienka z ASOS na 100%, bo sprawdziłam. Prezentuje się takie, myślę, że na lato to będzie po prostu, no super, super, wkładamy jedną rzecz bardzo wygodną. No wygląda, moim zdaniem, wygląda prześlicznie. Już się nie mogę doczekać lata, powiem Wam, jak mierzę tą sukienkę. Okej, mierzę kolejną sukienkę, bardzo, bardzo elegancką i ja ją kupiłam z myślą o naszej rocznicy, którą w tym roku mam zamiar obchodzić, bo wiecie, że my obchodzimy cały czas rocznicę chodzenia ze sobą, a nie rocznicę ślubu. Ale w tym roku mała zmiana, na rocznicę ślubu powiem mężu, musimy coś zrobić wspólnie, bo mam piękną kreację, którą zaraz zakładam i Wam się pokazuję. No i tu, kochani, jestem bez stanika, bo jest podwójna warstwa materiału. Biust można pięknie ułożyć. Tu jest jeszcze dużo luzu, ale można go tak sexy sobie po prostu ułożyć. No i co? Sukienka bardzo wymagająca. Sukienka, do której trzeba mieć, powiedziałabym, idealną figurę. Ja idealnej figury nie mam, ale wiecie, że też nie mam No i kochani, muszę Was bardzo przeprosić. Środkowy filmik, ta stylizacja, po niej będzie następna jeszcze. Niestety dogrywam następnego dnia, dlatego że właśnie tu mi się uciął materiał i ja w ogóle nie zauważyłam. Włączyłam później kamerę i zaczęłam nagrywać kolejne ubranie. Więc sukienkę dogrywam następnego dnia. Jest to taka biała sukienka z firmy ASOS, którą ja właśnie wylicytowałam na Allegro. Przepięknie układa się na biuście. No zobaczcie, tym bardziej, że ja biustu nie mam. Jest biała, ale na maksa podkreślająca wszystko. I mam bieliznę do niej no nieodpowiednią, bo koronkowe takie shorty i to nie bardzo wszystko się odznacza. Do niej to obowiązkowo mam takie majteczki wycięte laserowo-bambusowe w cielistym kolorze i myślę, że tą sukienkę założę na naszą rocznicę ślubu. No wygląda tak, no tak jak mówię, podkreśla wszystkie mankamenty, majtki na pewno. No i co, bardzo obcisła, ale taka bardzo elegancka. Powiem Wam szczerze, że w niej to nawet do ślubu można by iść. W sobie czemu nie? No i to tyle, to tylko tyle Wam chciałam dograć. Ta sukienka wygląda tak, jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. No i co? Przechodzimy do następnej stylizacji. Przepraszam, miejsca mi zabrakło, nawet nie wiem, gdzie przerwało filmik, ale mam nadzieję, że nagrało jednak do końca moją wypowiedź. No i dobrze, i mam czarny kombinezon, który uważam też, że jest bardzo rzeczą uniwersalną, bo to również adidaski, sandałki, co chcemy, bardzo elastyczny, wygodny, pięknie podkreślający talię, super eksponujący biust, czyli coś, co warto eksponować, jak się jest kobietą, czyż nie? Nawet jak się ma taki mały jak ja. No i wygląda tak, bardzo mi się podoba ten kombinezon. Wszystko mi się podoba, co wylicytowałam, Wam powiem szczerze. Prosty, taki klasyczny bym powiedziała. I tak jak mówię, szpilki, adidaski, tenisówki, wszystko do niego pasuje. No i to jest ostatnia rzecz, którą wylicytowałam. Macie tutaj cenę. I to tyle, kochani. Dziękuję Wam za dziś, bo już bardzo długo gadam. Widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że ta forma haulu Wam się podobała. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Pa!